I sobie trwa imprezka. Można, można. A i ci, którzy teraz się zapytają, no ale Grzymek taką ma bez maseczki, co chodzi? No to jest prosta sprawa. W Szwecji maseczki są rekomendowane, ale niekoniecznie wymagane.
Pomyliliśmy te...
Daty?
No.
Pomyliliśmy daty w hotelu.
Jest noc, jesteśmy w obcym mieście, jednym z najdroższych na świecie i nie wiemy, co robić. Ale zacznijmy od początku. Pierw lot do Szwecji, czekanie na transport do stolicy, wejście do środka autobusu, podziwianie pierwszych pięknych szwedzkich widoków. Tym bardziej, że trafiliśmy na wspaniały zachód słońca. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, jak nie zwiedzać Sztokholmu.
Niektórzy powiedzą, Grzymek, tak dużo podróżujesz, to się nie motasz? No właśnie się zdarzyło. Zaklepaliśmy złe daty w hotelu i teraz nie mamy hotelu.
Nie ma wolnych łóżek w hotelu, w którym docelowo mieliśmy spać, więc mamy problem.
Musieliśmy zarezerwować drugi raz ten sam, więc płacimy dwa razy więcej, ale będziemy mieli całą noc, żeby sobie ponagrywać Sztokholm. Będzie płatne. A ja chcę jeszcze cappuccino. I tak się włóczymy po Sztokholmie, szukając rozwiązania tej trudnej sytuacji, bo wszystkie hotele są zarezerwowane już o tej porze. Jest 21, no to wszyscy normalni ludzie już mają pobukowane wszystko.
Znaczy poczekaj, nie, poczekaj, nie włączaj, bo my mamy zabukowane, <laughs> tylko nie na te daty. Zamiast noclegu w Podgoricy mamy nocleg w Sztokholmie.
Zostają złote łuki i kawa.
Znalezienie hotelu o tej porze było praktycznie niemożliwe. Została ostatnia szansa. Telefon do kolegi, który, uwaga, pracował w Szwecji kilkadziesiąt lat temu. Razem z żoną i córką starali się nam pomóc.
Posłuchaj, no macie ogólnie taką słabą sytuację, żeby w ciągu nocy szukać noclegu. Wiesz, tam też są mosty, są ciekawe miejsca. Kiedyś widziałam nawet wieczorami, że gdzieś tam na ławkach ludzie spali.
Dzięki. Dzięki za propozycję.
Ale gdzieś w ogóle dzwoniliście?
Tak, dopiero też byliśmy w Sheratonie. Bo oni jeszcze mieli chwilę wcześniej wolny pokój. No i poszliśmy tam. O, czekaj, twój tata dzwoni.
Ja zaraz wyślę numer telefonu do tej znajomej. Dobra, żeby nie przedłużać, ja już wysyłam do nich numer twój i będę do ciebie dzwonić.
Super.
Jak będziesz na miejscu, to daj mi znać.
Twój tata załatwił nam nocleg.
O widzisz, a u
Jag vill ha mig, vänta. Sweden, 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 Sweden.
How's the match? How's the match?
Hello?
Swedish man.
I know that's Swedish match, but who won?
And you are...
Tobie teraz trzeba zdjęcia. Do a photo. Hello? Hejsan. Who are you?
She's talking to you.
Who are you?
Who are you?
Where are you from?
Poland.
Poland! Lewandowski, ale, ale. Paweł Grośnik.
Oh, thanks for a kiss.
Bye bye.
Nagrałeś to?
Tak.
Tak do ciebie podszedł po prostu i...
Tak.
Zobaczycie, oj, ale będzie vlog, ale będzie vlog. Nie marnuję twojej baterii.
No.
Życzę wam powodzenia, czekam na super vloga i jesteśmy w kontakcie.
Dzięki wielkie, na razie. No jedziemy.
Posłuchaj, posłuchaj. Ta dziewczyna wyjdzie do Åhlénsa. Åhléns City to jest główny sklep, tak jak u nas w Białymstoku Central, tak samo u nich jest, to się pisze Åhléns.
Aha. Wejdzie.
Jakaś sąsiadka wyszła nawet po nas, nie wiem, na stację metra, rozumiesz? Wszystko nam opisali. Jakaś sąsiadka przyszła nam otworzyć mieszkanie, tłumaczyła nam, wiesz, co mamy zrobić, że tutaj mamy wziąć pościel, że tutaj mamy wziąć prześcieradło, tu coś tam.
Ta czapka będzie teraz dla mnie czymś w rodzaju relikwii. A jednocześnie to pokazuje, że ludzie są dobrzy i można liczyć na kogoś, kto ci pomoże w trudnej sytuacji. I zadzwonisz do kogoś, kogo znasz, ten do innej osoby, którą ktoś tam zna. I ktoś cię przegarnie, chociaż w sumie nawet cię nie zna.
Także ogólnie jest miło, ale trzeba spać.